Kościół katolicki w Nikaragui jest jednym z najbardziej prześladowanych na świecie w związku z działaniami reżimu prezydenta Daniela Ortegi i jego żony Rosario Murillo. Księża są śledzeni przez reżim, ich homilie nagrywane i analizowane przez służby. Każde słowo wsparcia dla już zatrzymanych kapłanów wypowiedziane z ambony może oznaczać areszt. Biskup Rolando Alvarez z Matagalpy spędził ponad 500 dni w więzieniu, zanim został dzięki dyplomacji watykańskiej przewieziony do Stolicy Apostolskiej na początku tego roku. Jak wygląda sytuacja Kościoła w tym środkowoamerykańskim kraju? Jak wesprzeć cierpiący Kościół w Nikaragui? O tym porozmawiam z Ines San Martin, wiceszefową komunikacji w papieskich dziełach misyjnych w USA, i Davidem Agrenem, weteranem dziennikarstwa południowoamerykańskiego, Kanadyjczykiem, który łączy się z nami z Meksyku. Balans Bieli, zaczynamy.
Kryzys w Nikaragui wybuchł w kwietniu 2018 roku wraz z masowymi protestami społecznymi przeciwko reżimowi prezydenta Ortegi, który skierował przeciwko manifestantom siły zbrojne. Zginęły setki osób, tysiące zostało rannych, wielu trafiło do więzienia, część zaginęła lub musiała uciekać z kraju.
Ortega doszedł do władzy, wygrał wybory prezydenckie w 2007 roku i początkowo Kościół katolicki nie tylko go nie krytykował, nie miał nic przeciwko niemu, ale wręcz przeciwnie, popierał go, ponieważ na samym początku jedną z pierwszych decyzji był zakaz dokonywania aborcji w Nikaragui. I początkowo stosunki były bardzo, może nie takie idealne, ale dobre. Natomiast zaczęło się wszystko w kwietniu 2018 roku, kiedy pokojowe manifestacje ludności, tam chodziło głównie o sprawy finansowe, ale i społeczne, ponieważ reformy, które Ortega zaczął wprowadzać, między innymi doprowadziły do dużego spadku zatrudnienia, utraty wielu miejsc pracy.
Kościół katolicki stanął po stronie cierpiących i prześladowanych, na co reżim odpowiedział falą represji. Księża i misjonarze, którzy pozostali w kraju, są zastraszani. Policja zabrania organizowania tradycyjnych procesji na ulicach, a nawet niekiedy odprawiania mszy.
Nikaragua wciąż znajduje się na liście tzw. terytoriów misyjnych w Kościele, a więc terytoriów, o które Kościół katolicki dba szczególnie. Jest jakby źrenicą oka Kościoła ten teren, który jeszcze nie jest samodzielny duchowo, czy nie jest samodzielny instytucjonalnie.
I tym bardziej jest to przykre, że dyktatura Ortegi najwyraźniej zwraca oścień swoich działań, jeśli chodzi o którąś z grup religijnych, to najbardziej przeciwko Kościołowi katolickiemu. Dyktatura w Nikaragui obecnie nawet manipuluje grupami religijnymi, stawiając jedne przeciw drugim. Dla przykładu dotarły do mnie z hiszpańskiej prasy wieści, że bardzo stare antyczne procesje, popularne w duchowości Latynosów, katolickie, od dwóch, trzech wieków praktykowane w Nikaragui, one są zakazane przez Ortegę, a promowane są święta grup na przykład skrajnie protestanckich. Chodzi o antagonizm, marksistowski antagonizm, by grupy religijne skonfliktować. Ci będą promowani, ale mają mniejszy wpływ na całe społeczeństwo chrześcijańskie, które jest w większości katolickiej już w Nikaragui. A ci, którzy są większością i mogą coś dać, więcej wnieść, będą represjonowani.
Poparcie Nikaraguańczyków dla prezydenta spadło z 61% w 2016 roku do 34% w 2023 roku. Tylko 31% mieszkańców wierzy w uczciwość procesów wyborczych. Natomiast wiarygodność Kościoła katolickiego w oczach mieszkańców wynosi 60%.
Ines and David, it's great to have you on our program to talk about the situation in Nicaragua, a Central American country where the regime cracked down on pro-democratic protests in 2018, killing 19 people, injuring further 185.
Ines San Martin i David Agren. Witam Państwa w naszym programie. Będziemy rozmawiać dzisiaj o sytuacji w Nikaragui, środkowoamerykańskim kraju, w którym reżim krwawo stłumił w 2018 roku prodemokratyczne protesty, zabijając 98 i raniąc 185 osób.
Ines, what is the information of Pontifical Mission Societies that you have on Nicaragua right now?
Ines, jaką wiedzę na temat tego, co dzieje się w Nikaragui, posiadają papieskie dzieła misyjne?
What is happening in regard to the church in Nicaragua?
Jak wygląda sytuacja tamtejszego kościoła?
To be honest, Paulina, to have up-to-date information has been complicated because, as you very well know, the situation right now is so hard that a lot of priests have their phones being tapped.
Bardzo ciężko jest pozyskać aktualne informacje, bo sytuacja na miejscu jest niezwykle trudna. Telefony wielu ludzi, moich informatorów, z którymi miałam wcześniej kontakt, są obecnie na podsłuchu.
Former spokespeople with whom I was in contact have had their phones tapped. So they are always afraid of, at least in my case, give me a lot of information.
Dlatego boją się oni przekazywać nam jakiekolwiek informacje.
However, what we do know is still very unfortunate.
Dane, które posiadamy, są bardzo niepokojące.
We have had dozens of missionaries being kicked out from the country or seeing their visas not renewed.
W całym kraju porwano kilkudziesięciu misjonarzy. Ich wizy są anulowane lub nie są odnawiane.
That does not include the over 24 priests, I believe we're 26 now, who have been forced into exile in Rome.
26 księży zmuszono po prostu do ucieczki z kraju i wyjazdu do Rzymu.
And I know many would say, well, Rome is not a bad place to live for a while.
Wielu osobom może się wydawać, że dobrze jest pomieszkać sobie jakiś czas w Rzymie.
But think about not being free to go back home.
Ale ci księża mają zakaz powrotu do domu. Nie mogą nawet zadzwonić do swoich rodzin, bo ich telefony również są na podsłuchu.
Think about not being free to call your family because their phones, again, are being tapped. So you could be endangering their lives by calling them, like reaching out to your siblings.
Taki kontakt może być śmiertelnym zagrożeniem dla ich rodzin.
So we see that happening, and that is not ending anytime soon.
Tak to obecnie wygląda i póki co nie ma żadnych perspektyw na jakąkolwiek poprawę sytuacji.
You have a non-democratic government, a dictatorship that is extremely afraid,
Antydemokratyczny rząd jest bardzo konsekwentny w swoich działaniach.
not only of church personnel, not only of the hierarchy, but of deep down, the root of it is the message of the gospel.
Prześladuje nie tylko ludzi Kościoła i hierarchów. Tak naprawdę stara się wyrugować z życia kraju przesłanie Ewangelii.
They are afraid of the Nicaraguan people fully remembering their God-given human dignity and what that means in terms of, no, you cannot kill us because you don't like us protesting.
Nie chce, by mieszkańcy kraju mogli czerpać siłę z danej im przez Boga godności. Ta godność sprawia bowiem, że nie boją się śmierci protestując.
No, you cannot starve us to death because you're stealing our money, and so on and so forth.
Nie boją się głodu, kiedy rząd kradnie ich pieniądze.
David, you've been covering Nicaragua for years.
David, zajmujesz się sytuacją w Nikaragui od wielu lat.
It's not the first and not the last dictatorship in Latin America that prosecutes the church.
Nie jest to pierwszy i zapewne nie ostatni reżim w Ameryce Łacińskiej, który prześladuje Kościół.
But how is Nicaragua different?
Czym wyróżnia się sytuacja w Nikaragui?
What are the concrete examples of the suppression of the church by the Nicaraguan regime?
Jak konkretnie wygląda prześladowanie Kościoła przez tamtejszy reżim?
What seems to be happening in Nicaragua is that they have, in the words of a person I interviewed, it's a country that's becoming something akin to North Korea and Central America.
W opinii wielu osób sytuacja w Nikaragui zaczyna w coraz większym stopniu przypominać to, co dzieje się w Korei Północnej. Bez cienia przesady można powiedzieć, że Nikaragua stała się krajem totalitarnym.
It's becoming very totalitarian. And I don't think those words are an exaggeration. You have a country where even the slightest hint of dissent is going to be suppressed by the regime.
Nawet najmniejsze oznaki nieposłuszeństwa są natychmiast brutalnie tłumione przez reżim.
The regime, from everything I've been told by sources, is spying upon priests.
Z informacji od moich źródeł wynika, że reżim szpieguje księży.
I remember speaking with someone who had gone to some of these masses and various masses, and just said that the homilies are very, very, the word was boring, just because the priests are so watching their words.
Słyszałem też od ludzi, którzy uczestniczą we mszach, że księża są bardzo ostrożni i ważą każde słowo, bo wiedzą, że są kontrolowani.
They know that they're being spied upon.
Agenci są zarówno wewnątrz kościoła, jak i poza nim.
They know that there are police inside the church, sometimes outside the church. Again, they're being visited. They're receiving visits from security agents, sort of basically to tell them to tone down what they might be saying.
Funkcjonariusze służb państwowych odwiedzają księży i zmuszają do złagodzenia tonu.
So you have a situation of, I think you just described just total fear.
Myślę, że w Nikaragui panuje po prostu totalne zastraszenie.
And a lot of what I think I would echo a little bit of what Ines said, in that people just stop responding to WhatsApp messages.
Zgadzam się z tym, co powiedziała Ines. Ludzie po prostu przestali mówić, bo boją się, że ich telefony są na podsłuchu.
Everyone believes that their phone is tapped, and they're probably right.
Prawdopodobnie mają rację.
People that I have spoken with over the years, I've seen exiled.
Mnóstwo osób, z którymi kontaktowałem się przez wiele lat, zostało zmuszonych do wyjazdu z kraju.
So it's somewhat of a very, very concerning situation, but also, if you kind of look at it as far as being in comparison to dictatorships in Latin America, you have churches in Cuba where, for example, there's been there have been a lot of suppression of the Catholic Church, and then obviously with the communist country.
Sytuacja jest więc niezwykle trudna. Jeżeli porównamy ją do sytuacji Kościoła w innych krajach Ameryki Łacińskiej, to okaże się, że na przykład na Kubie, czyli w państwie komunistycznym, gdzie Kościół również jest mocno prześladowany, ale mimo wszystko jest jedną z niewielu, a być może nawet jedyną instytucją, która cieszy się mimo wszystko pewnym stopniem wolności.
But even in the church, or even in Cuba, the church is somewhat has sort of seen, it's probably one of the few, if probably the only institution that is, you could sort of say, a little bit free of the government.
Natomiast w Nikaragui reżim oczekuje od Kościoła pełnego podporządkowania.
But what you're seeing in Nicaragua is that the regime there wants the church compliant and will crack down as much as it has to.
Dlatego jest on tak bardzo prześladowany.
We don't know to what end. We don't know if they want sort of a church, just the church to comply, or if they want the church to sort of be a regime-friendly church where perhaps they have some say in who gets appointed.
Nie wiemy, czy reżim oczekuje tylko posłuszeństwa. Czy może chce mieć także możliwość dokonywania w nim własnych nominacji, tak jak w Chinach.
The example of China comes up. So I think right now it just feels like we're a little bit at an impasse in the last set of expulsions, waiting to see what comes next.
Znaleźliśmy się więc teraz w sytuacji pewnego impasu. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
Yeah, the persecution that you mentioned, I mean, some more examples.
Mam tu całą listę prześladowań. W październiku zmuszono do wyjazdu do Watykanu 12 księży oraz 85 sióstr zakonnych, w tym także misjonarki ze zgromadzenia ufundowanego przez Matkę Teresę.
In October, further 12 priests were flown into exile to the Vatican, 85 nuns and religious sisters, including those of the Missionaries of Charity, funded by Mother Teresa of Calcutta, were expelled and banished from Nicaragua.
Wszystkie te osoby mają zakaz powrotu. Od grudnia 2021 do sierpnia 2023 roku państwo przejęło kontrolę nad 27 uniwersytetami, w tym także nad Katolickim Uniwersytetem Jana Pawła II i Autonomicznym Uniwersytetem Nikaragui.
27 universities between December 21 and August 23 were took over by the state. And this includes the John Paul II Catholic University and the Christian Autonomous University of Nicaragua, plus, of course, the priests recently flown to the Vatican, including Bishop Alvarez, that I'll ask about in a second.
Jednym z księży zmuszonych do wyjazdu do Watykanu był biskup Alvarez, o którym będziemy za chwilę rozmawiać.
But this is also the suppression of the intellectual property of the church.
Widzimy wyraźnie, że prześladowania obejmują również kapitał intelektualny Kościoła, czyli uniwersytety, które promują katolickie wartości i są źródłem wiedzy.
The universities are bringing up people, and the values of the Catholic Church. If there is no education, there is no continuation of the church in Nicaragua.
Bez edukacji Kościół w Nikaragui przestanie istnieć.
What do you say about this, Ines?
Jakie jest twoje zdanie na ten temat, Ines?
Well, I mean, that's clearly an example of a dictatorial regime that knows that a dumb people is a compliant people.
Reżim bez wątpienia zdaje sobie sprawę z tego, że głupi naród to posłuszny naród. Tak zwykle działają dyktatury. Chcą zniszczyć inteligencję i pozbawić ludzi zdolności do samodzielnego myślenia.
That's usually how dictatorships go. They try to destroy the intellectual community. They try to make sure you're afraid of thinking of your own.
Jeśli nie myślimy samodzielnie, to rząd może nas łatwiej kontrolować.
Because if you cannot think of your own, then it's easier for them to control you. It's easier for them to make sure you're not a free person.
Może nas też łatwiej pozbawić wolności.
And in that sense, we've seen it in Nicaragua, or we saw it in Cuba.
Ten sam mechanizm obserwujemy zarówno w Nikaragui, jak i na Kubie.
What personally concerns me a lot, and it's the reason why I've personally invested in Nicaragua since I visited in 2019, is the fact that even though it is a beautiful country,
Mnie najbardziej martwi jednak to, że od czasu mojej ostatniej wizyty w 2018 roku nie dokonano tam prawie żadnych inwestycji. Nikaragua to piękny kraj, ale niestety nie wzbudza on dużego zainteresowania na scenie międzynarodowej.
there is no real international interest in Nicaragua. They don't have oil.
Nie ma ropy naftowej, ma co prawda dość dobrze rozwiniętą branżę turystyczną, ale nie jest położony w strategicznej lokalizacji geograficznej, na której komukolwiek zależy.
They have a good touristic industry, but can be replaced by a piece of oil. It is not in a strategic geographical point that anyone is fighting for. And what worries me is that then this leads to the world not caring.
Wszystko to sprawia, że świat po prostu nie interesuje się Nikaraguą. Z jednej strony inwestujemy nadmiernie w państwach, w których nie powinniśmy tego robić.
On the one hand, you have countries overinvest in countries where they shouldn't be. I'm thinking the US and the Middle East in many ways.
Mam tu na myśli chociażby Stany Zjednoczone i Bliski Wschód.
But on the other hand, you have dictators for getting away with crime.
Z drugiej strony mamy dyktatorów, którzy nie ponoszą żadnych konsekwencji za zabójstwa, represje czy prześladowanie Kościoła katolickiego.
You have dictators for getting away with killing their own people, with oppressing their own people, destroying the Catholic Church.
Niestety zerwało połączenie z Ines San Martin. W papieskich dziełach misyjnych ludzie także są wciąż w drodze w różnych miejscach na świecie, gdzie połączenie internetowe niestety nie jest najlepsze, ale wciąż David Agren jest z nami, proszę Państwa, więc ponownie zwracam się do niego. David, so again, we lost the connection with Ines, but what does it mean to crack down on educational institutions and cut from people the contact with the priests that were ministering for them?
David, niestety straciliśmy połączenie z Ines. Dlaczego prześladowania obejmują także instytucje edukacyjne? Dlaczego rząd pragnie uniemożliwić ludziom kontakt ze służącym im księżom?
Well, one of the things that we're starting to see across Nicaragua and somewhat taking a page from I believe what's happening in Russia and some other countries is a large attack on non-governmental institutions, organizations, civil society, foreign agents type laws.
Jedną z rzeczy, które dostrzegamy w Nikaragui, a w pewnym stopniu także w Rosji, są zmasowane ataki na organizacje pozarządowe. Zwalczane jest społeczeństwo obywatelskie i wprowadzane są przepisy o zagranicznych agentach.
One of the things that's happened with a lot of groups in Nicaragua, we can think of, for example, the Mother Teresa's Missionaries of Charity, and others, is that the
Wiele grup w Nikaragui, a mam tu chociażby na myśli misjonarki ze Zgromadzenia Matki Teresy, musi stawiać czoła nowym, wprowadzanym przez partię rządzącą regulacjom prawnym, które podważają ich status organizacji pozarządowych.
ruling Sandinista Party government passed laws which effectively are challenging their non-governmental organization status, more or less going over their books and sort of accusing them of not having, for example, proper representation or on their boards, or somehow some issue with in auditing.
Sprawdzane są ich finanse, władze kwestionują na przykład składy zarządów czy stawiają zarzuty podatkowe.
And so a lot of these, there's been a lot of these, I guess you could sort of say, underhanded ways of getting rid of non-governmental groups.
Rząd podejmuje wiele takich właśnie zawoalowanych działań, pragnąc pozbyć się organizacji pozarządowych.
And what probably the most notorious attack that's occurred in Nicaragua was sort of the closing of the UCA, the UCA, the Central American University, which was a flagship Jesuit university.
Najbardziej widocznym przejawem takiego podejścia było zamknięcie Uniwersytetu Środkowoamerykańskiego, który był prowadzony przez jezuitów.
Yeah, and it was probably the premier educational institute in the country, and they just went in and effectively closed it down, expropriated it from the Jesuits, started to
Był on jedną z najważniejszych instytucji edukacyjnych w kraju i po prostu został zamknięty. Jezuici zostali wywłaszczeni, przejęto ich aktywa, w tym również dom, w którym mieszkali zakonnicy.
basically seized their assets, seized the home that the priests lived at, even though the priests were showing the police the title to the property, it was effectively seized from them.
Księża bezskutecznie pokazywali policji tytuły prawne do nieruchomości. Wielu studentów przeniesie się prawdopodobnie do innych uniwersytetów jezuickich w sąsiednich krajach, czyli w Salwadorze i Gwatemali.
And so these students are now, a lot of them are probably going to go to Jesuit universities in neighboring countries such as El Salvador and Guatemala. And so it's in effect, it's promoting the regime's way of thinking.
W ten sposób reżim promuje swój własny sposób myślenia.
Now it's basically at what was the Central American University.
Teren byłego uniwersytetu jest teraz cały udekorowany czarno-czerwonymi flagami partii rządzącej.
There's all sorts of imagery with the black and red Sandinista flag. They basically impart their teaching, their way of thinking.
Teraz naucza się tam jej sposobu myślenia.
It's, Know this from reporting on the crackdown on the medical sector there, that, you know, effectively they promote cronies, they put loyalists ahead of people that think critically, people that are trained.
To samo dzieje się też w branży medycznej. Awansują ludzie, którzy są wierni reżimowi. Kościół katolicki jest prześladowany w dużej mierze właśnie dlatego, że składa się z ludzi, którzy nie są kontrolowani przez reżim.
So, you know, in a lot of ways, the Catholic Church has been a threat to people who are not controlled by, these are people who are not controlled by the regime.
Reżim robi więc wszystko, co w jego mocy, by ich zastraszyć i uciszyć.
The Sandinista regime knows this, and hence they're doing their best to intimidate them and effectively silence them. And, you know, some people refuse to be silenced, and those are the ones that ended up being imprisoned and eventually exiled.
Niektórych jednak nie da się uciszyć. To właśnie oni trafiają do więzień i są zmuszani do wyjazdu z kraju.
Well, I'm glad you mentioned them because I wanted to ask about Bishop Rolando Alvarez, who was exiled to the Vatican along with Bishop Mora on January 14th, along with 15 priests and 2 seminarians, after spending over 500 days in prison.
Cieszę się, że wspomniałeś o osobach zmuszanych do wyjazdu, bo jedną z nich był biskup Rolando Alvarez. Musiał on opuścić kraj 14 stycznia razem z biskupem Morą, 15 księżmi i dwoma klerykami. Zanim do tego doszło, spędził ponad 500 dni w więzieniu.
Tell our viewers about Bishop Alvarez, what kind of personality he is.
Myślę, że widzowie chcieliby dowiedzieć się więcej o biskupie Alvarezie, o jego osobowości.
You interviewed him, you wrote about him numerous articles.
Przeprowadzałeś z nim wywiady i napisałeś o nim wiele artykułów.
He is an amazing sign of resistance in Nicaragua.
Jest wręcz symbolem oporu w Nikaragui.
Let's talk about him.
Yes, very much so.
Powiedzmy o nim coś więcej.
Bishop Rolando Alvarez became the face of the resistance to the Catholic persecution in Nicaragua.
Zgadza się. Biskup Rolando Alvarez został twarzą ruchu walczącego z prześladowaniem katolików w Nikaragui.
He was a bishop of in a diocese called Matagalpa, more of the point of a more rural diocese, and he was, you know, he's long been sort of at odds with the ruling Sandinista party.
Był biskupem obejmującej głównie wiejskie tereny diecezji Matagalpa. Od zawsze był skonfliktowany z sandinistowskim reżimem, który objął władzę w 1979 roku.
The Sandinistas, of course, came to power in 1979 after overthrowing what was a dictatorship, and but it became sort of internationally known at that point.
Doszło wtedy do obalenia dyktatury, a sandiniści stali się znani na międzynarodowej scenie politycznej.
And one of the things, he just never was on board with them.
Nigdy nie było mu z nimi po drodze. W latach 80.
I know he'd gone to Guatemala at one point in time because of disputes with them in the 1980s.
z powodu narastających sporów musiał nawet uciekać do Gwatemali.
And I should say the Sandinistas did have a period out of power between 1990 and 2006.
Sandiniści zostali potem odsunięci od władzy i nie sprawowali jej w latach 1990-2006.
But one of the things that to say about him, Rolando Alvarez, I remember speaking with someone in El Salvador who was a Jesuit, and more or less just said, you know, the first time he met Rolando Alvarez, Bishop Alvarez was at the canonization, Bishop Romero, and he just said he's a very unassuming person, wasn't especially well known, but once these crackdowns started coming in 2018, when the Nicaraguan regime started really going after priests, or sorry, going after students protesting in society at large, some people in the church really started speaking out.
Co mogę powiedzieć o biskupie Alvarezie? Po raz pierwszy spotkaliśmy się w Salwadorze podczas kanonizacji biskupa Romero. Był bardzo skromną osobą i nie był wtedy jeszcze powszechnie znany. Kiedy jednak w 2018 roku nikaraguański reżim na dobre rozpoczął kampanię prześladowania protestujących studentów, niektórzy ludzie Kościoła zaczęli głośno wyrażać swoje odrębne zdanie.
And the first bishop who really became known was
Pierwszym biskupem, który stał się sławny z tego powodu, był Silvio José Baez.
Baez, Silvio Jose Baez, who in 2019 was asked by the Vatican to leave the country for his own safety.
Tuż przed Wielkanocą 2019 roku Watykan poprosił go, by wyjechał z kraju ze względu na własne bezpieczeństwo.
Left right around Easter of that year. And he's been in Miami, and he has a congregation, and his homilies are followed quite closely in Nicaragua.
Od tamtej pory przebywa w Miami, ma tam swoją wspólnotę, a Nikaraguańczycy bardzo uważnie wsłuchują się w jego homilię.
And so with him out of the country, Bishop Alvarez sort of became a somewhat more visible figure.
Po wyjeździe biskupa Baeza zwiększyła się rola biskupa Alvareza.
And there were just incidents that brought him to attention.
Sławy przysporzyło mu na przykład to, że policja śledziła jego samochód i prześladowała go na różne sposoby.
I can think of police pursuing his vehicle and harassing him. I remember his diocese tried to set up a telehealth program during the COVID pandemic, and it was shut down immediately by the government, which was just a sign of how they wanted no charity or any sort of public works to occur without their participation or more actively their control.
W trakcie pandemii jego diecezja próbowała uruchomić program teleporad medycznych. Rząd natychmiast storpedował tę inicjatywę, jasno dając do zrozumienia, że nie życzy sobie żadnych działań charytatywnych czy oddolnych odbywających się bez kontroli państwa.
So he and then his homilies obviously became very, very widely followed, and sort of, and I'm going to say right around summer of 2022, there was a large effort to close down Catholic-run radio stations and media outlets.
Wtedy też ludzie zaczęli powszechnie wsłuchiwać się w jego homilie. Latem 2022 roku rozpoczęto skoordynowaną kampanię zamykania katolickich mediów i rozgłośni radiowych, a wiele z nich działało przy parafiach.
And a lot of these were in parishes, and he very much vehemently opposed this.
Biskup Alvarez zdecydowanie się temu sprzeciwiał.
And he ended up being in his
Skończyło się tym, że kiedy przebywał w biurze swojej kurii wraz z innymi księżmi i swoimi współpracownikami, policja przypuściła szturm na budynek.
diocesan curia, in his office, he was holed up there with the priests and diocesan workers, and that's when, and it was under siege by riot police, and they went in, they grabbed him, they kept him under house arrest, and then in February 2023, there was all these political prisoners that the regime was holding were exiled to the United States.
Zatrzymano go i objęto aresztem domowym. W lutym 2023 roku 222 więźniów politycznych przetrzymywanych przez reżim zostało zmuszonych do wyjazdu do USA.
There were 222 of them, and on that moment, Bishop Alvarez refused to board the plane.
Biskup Alvarez odmówił wtedy wejścia na pokład samolotu.
And the very next day, he was sentenced to 26 years in prison on charges of conspiracy and spreading false information.
Już następnego dnia skazano go na 26 lat więzienia, zarzucając mu działania spiskowe i szerzenie nieprawdziwych informacji.
It was a trial where nobody knew what was happening. He didn't have right to his own attorney.
Podczas procesu nie miał nawet prawa do własnego adwokata.
And at that point, he went from house arrest to being thrown in prison, and he kept refusing exile.
Areszt domowy zamienił więc na prawdziwe więzienie i odmówił wyjazdu z kraju.
He kept the Vatican very quietly, even though their relations were severed. The regime severed relations with the Vatican, kept working.
Choć relacje pomiędzy reżimem a Watykanem zostały wcześniej zerwane, Stolica Apostolska próbowała działać w jego sprawie poprzez inne ambasady.
What we know from media reports was that there were other embassies involved. And eventually, he was exiled.
Ostatecznie doszło do wyjazdu biskupa Alvareza z kraju. Nie znamy dokładnych okoliczności, ale na pewno stał się wtedy twarzą prześladowań Kościoła w Nikaragui.
We don't know the circumstances to why, but he became the face of church persecution in Nicaragua.
W Yeah, especially moving were pictures of him being examined by doctors, in prison, in a pink shirt.
Zdjęcia, na których ubrany w różową koszulę jest poddawany badaniu lekarskiemu w więzieniu, były bardzo poruszające.
You know, they clearly they didn't give him his clerical vestments.
Zabrano mu nawet duchowe szaty. Po aresztowaniu biskupa Alvareza napisałeś w America Magazine, że papieże rzadko wtrącają się w autorytarną politykę, ale mieszkańcy Nikaragui chcą, by w tym przypadku papież zrobił wyjątek.
And you wrote for America Magazine when Bishop Alvarez was arrested that popes rarely intervene in authoritarian politics, and Nicaraguans wanted him to make an exception.
Dlaczego doszło do interwencji Watykanu?
Why do you think it happened? Because clearly there was a Vatican intervention, that the Pope called him to Rome in fear of his life, basically.
Bo nie ma przecież wątpliwości, że miała ona miejsce. Papież wezwał biskupa do Rzymu, bojąc się o jego życie.
Yes, and what's really interesting about the reaction in Nicaragua is that one of the things I think people have to realize with Nicaragua, the way it is right now, it is so repressive that all independent media operates from outside of Nicaragua, and they do a very heroic job.
Ludzie muszą zdać sobie sprawę z tego, jak wygląda obecnie sytuacja w Nikaragui. Prześladowania są tak dotkliwe, że wszystkie niezależne media działają spoza kraju.
A lot of them are in neighboring Costa Rica, and they have developed very good sources
Wiele z nich przeniosło się do Kostaryki i działają w iście bohaterski sposób. Mają bardzo wiarygodne źródła, zarówno w kościele, jak i w rządzie.
within the church, within actually even within the government. So that there's a very now what's going on in Nicaragua is known, and I think what people in the opposition, the people who are exiled, a lot of them, they wanted Pope Francis to speak up.
Wielu członków opozycji chciało, by papież Franciszek zabrał głos i wyraził swoje zdanie.
They wanted Pope Francis to lend support, to publicly rebuke the regime.
Chcieli, by papież publicznie potępił reżim i okazał im w ten sposób wsparcie.
And from what I could ascertain in my reporting, a lot of it is that
Z tego, co udało mi się ustalić, to Franciszek aktywnie angażuje się w działania dyplomatyczne w Ameryce Łacińskiej.
Pope Francis, his style, he's very much involved in diplomacy in Latin America, but I think the limits of it are very, very limited, and what he can do.
Niestety jego możliwości są bardzo ograniczone. Dobrym przykładem jest tu Wenezuela,
And I think an example of that would be Venezuela, just another country that is famously oil rich, but has had its economy decimated by the policies of
czyli kraj posiadający ogromne złoża ropy naftowej, lecz będący w głębokim gospodarczym kryzysie. Z powodu działań podejmowanych od niemal 25 lat przez socjalistyczny rząd.
a socialist government over the last nearly 25 years. And so one of the things that that the Vatican is very much involved in trying to broker deals between the government and the opposition, and the government just
Watykan zaangażował się tam mocno w rolę pośrednika pomiędzy rządem a opozycją. Ale zwolennicy Hugo Chaveza nie zamierzają iść na ustępstwa.
will not budge. And effectively, in so many words, what the Vatican said that the Venezuelan government was operating in bad faith.
Watykan stwierdził nawet, że rząd wenezuelski działa w złej wierze.
So I think that Francis Pope Francis is worried about Nicaragua.
Franciszek jest więc głęboko zaniepokojony tym, co dzieje się w Nikaragui.
But part of one of the things we have in the Americas is that there's, so, at least in the United States especially, is that
Ale musimy też pamiętać o tym, że w tej części świata, szczególnie w USA, konserwatywne kręgi Kościoła nie są mu przychylne.
some of the conservative parts of the church are not fond of him. But it tends to be less about, at least in Latin America, it feels like it's less about social issues, morality issues, issues of abortion, homosexuality, marriage, and it's more about questions of left-wing politics.
W Ameryce Łacińskiej spór dotyczy nie tyle kwestii społecznych i światopoglądowych, takich jak stanowisko w sprawie aborcji, homoseksualizmu czy małżeństwa, ile lewicowego stylu uprawiania polityki.
And I think one of the That I've always come across coming out of Argentina is that it's a country where there's just an ingrained skepticism of the United States, an ingrained skepticism of what they call liberalism.
Argentyna jest państwem, w którym sceptycyzm w stosunku do Stanów Zjednoczonych i w ogóle liberalizmu, czy nawet wolnego rynku jest głęboko zakorzeniony.
The U.S.
Wiele osób jest w kontrze do papieża Franciszka z tych właśnie powodów.
free market way of doing things. So there's sort of I think a lot of the people that opposed Francis found ways to oppose him for those reasons and then mapped the Nicaragua situation on that.
A sytuacja w Nikaragui doskonale się w to wpisuje.
But I think what Pope Francis recognized was that this was a government that was very reactionary to any sort of criticism and any sort of comment.
Papież zdał sobie sprawę, że rząd Nikaragui bardzo zdecydowanie reaguje na wszelkie formy krytyki.
And one of the more interesting things that came out of the last exile, when Bishop Alvarez was exiled earlier this year, was that the Sandinista government released a very complimentary statement.
Bardzo ciekawe było to, co wydarzyło się po wyjeździe biskupa Alvareza. Rząd wydał w jego sprawie pełne pochwał oświadczenie.
Normally,
Zwykle w takich przypadkach stosowane są raczej hiperbole i dość mocny język.
they speak in hyperbole, they speak in very strong language,
A tym razem
And this one was very polite.
denouncing people, and
I wanted to ask you about
oświadczenie miało bardzo łagodny ton.
yeah.
this.
So I don't know.
Właśnie chciałam o nie zapytać.
So I don't know what I can't explain it. I guess maybe this diplomacy behind the scenes really worked.
Nie mam na to żadnego wytłumaczenia. Być może podejmowane zakulisowo działania rzeczywiście przyniosły pożądany skutek.
So we have to. This is why I say I think we're at an impasse in Nicaragua.
Twierdzę wręcz, że w Nikaragui coś się chyba zmieniło.
It feels like right now, we haven't seen arrests for a while.
Od jakiegoś czasu nie słyszeliśmy o żadnych aresztowaniach.
Usually these arrests come in a wave. They grab priests from their parish homes.
Zwykle te aresztowania przebiegają falami. Księża są po prostu zabierani z plebanii przez bojówki paramilitarne i nikt nie wydaje w takich sprawach żadnych oświadczeń.
It's either police or paramilitaries going in and doing it. And they just go incommunicado and nobody knows anything. And those that do are too scared to talk.
A ci, którzy coś wiedzą, za bardzo się boją, by zabrać głos.
So it feels like, I don't know, we'll get to the next question, but it just feels like we don't know where we're at right now.
Nie wiemy więc do końca, na czym obecnie stoimy.
And
Yeah, exactly. I wanted to ask, what is the chances of the situation in Nicaragua actually permanently changing?
Zgadzam się. Chciałam zapytać o to, jakie są szanse na trwałą zmianę sytuacji w Nikaragui.
Will there be a diplomatic intervention, or Nicaragua, oil-free country, won't be on the radar of Western big superpowers to save those people?
Czy dojdzie tam do dyplomatycznej interwencji, czy też Nikaragua, jako wolny kraj, nie pojawi się na radarze zachodnich mocarstw, które nie pomogą prześladowanym?
well, what I think what the Nicaraguan regime wants, what's very interesting is they, right from the beginning, people in Nicaragua, the sources would tell me that Bishop Alvarez, what they want for him is to be exiled.
Ze swoich źródeł w Nikaragui wiem, że rząd od samego początku starał się doprowadzić do wygnania biskupa Alvareza z kraju.
That they want their critic kicked out of the country.
Chcieli po prostu pozbyć się swojego krytyka.
I think one of the things I think people fail to don't appreciate with Nicaragua is that it still has a free trade agreement with the United States.
Często nie pamiętamy o tym, że Nikaragua jest objęta umową o wolnym handlu ze Stanami Zjednoczonymi, która obowiązuje w wielu krajach Ameryki Środkowej.
It's part of a wider Central American free trade agreement. There is still a private sector.
Wciąż aktywny jest tu sektor prywatny, choć jego działalność została mocno ograniczona przez rząd.
The private sector has been brought to heel, as we say. It's sort of been subdued by the government.
Zasada jest prosta. Prywatni przedsiębiorcy mogą pracować pod warunkiem, że nie mieszają się do polityki.
They basically have a deal where they can work as long as they stay out of politics. And so I I think that the Nicaraguan government wants things to sort of just quiet down.
Wydaje mi się, że rząd Nikaragui chce, by sprawy nieco przycichły.
They want to run this totalitarian system.
Nadal zmierza w kierunku totalitaryzmu, ale nie chce przyciągać zbyt dużej uwagi społeczności międzynarodowej.
They want things to go their way, but they don't want too much international attention. So there's sort of this, I just get the feeling that they want, the Catholic Church was one of the last space, was the last space for free thought and freedom to act, freedom of conscience, and freedom of association.
Moim zdaniem Kościół katolicki był jedną z ostatnich ostoi wolnej myśli, wolności działania, wolności sumienia i wolności zrzeszania się.
And that's unfortunately disappearing.
Te wartości niestety zanikają, dokładnie tak, jak życzy sobie rząd.
And I think that that's more what they want. And I think right now things seem to be kind of going their way in the sense for the regime, and that it feels like ever since Bishop Alvarez was
Reżim osiąga póki co wszystkie swoje cele. Po wyjeździe biskupa Alvareza zainteresowanie sytuacją w kraju nieco spadło.
kicked out of the country, there's not a focus on, there's no longer a central focus on something to report there.
Osoba, która wzbudzała powszechne zainteresowanie, została wyeliminowana.
In the last wave of arrest over Christmas, it was a lot of people taken.
Ostatnia duża fala aresztowań miała miejsce w okolicy świąt Bożego Narodzenia.
The Archdiocesan vicar and senior people in the Archdiocese of Managua, the capital city, who were arrested and eventually kicked out.
Zatrzymano wtedy i wydalono z kraju wielu wyższych rangą hierarchów z archidiecezji Managui. Kościół jest więc tam zdziesiątkowany i to w wielu różnych wymiarach.
So the church in many ways is decimated there. And so the theory, we don't really know what the end game of the regime is, but as I alluded to earlier, the speculation seems to be that they want, the regime seems to want a church in which clergy are on their side.
Nie wiemy, jaki jest ostateczny cel reżimu, ale tak jak wspomniałem już wcześniej, możemy tylko spekulować, że reżim pragnie kościoła, w którym duchowieństwo jest po jego stronie.
And so I don't know how that will happen.
Nie wiem, czy uda się osiągnąć ten cel.
Sources differ with me on how much, on if there are any church any priests that support the regime, who would be eligible for being, who could be promoted.
Posiadam sprzeczne informacje co do tego, czy niektórzy księża współpracują już z reżimem. Na przykład w zamian za możliwość awansu.
But it's very, what to say?
Najlepszym słowem, jakiego możemy obecnie użyć, jest chyba impas.
It just feels like right now we're at this impasse where we just don't quite know what's going to happen.
Po prostu nie wiemy, co wydarzy się dalej.
And it feels like, speaking as a media member, it's very hard to get attention on Nicaragua right now these days, just because of it.
Jako dziennikarz mogę powiedzieć, że bardzo trudno wzbudzić dziś zainteresowanie Nikaraguą, a dziennikarze mają zakaz wjazdu do tego kraju.
And we're, as journalists, we're not allowed to enter the country.
Right, and you were not allowed to enter the country.
Zgadza się, tobie też odmówiono wjazdu.
You were one of them. But thank you so much for bravely, bravely reporting on Nicaragua,
Dziękuję bardzo za nieustanny, odważny głos w sprawie
Okay. Well,
constantly speaking about this brave church that certainly doesn't seem like they wanted to be a part of the regime, at least for now.
Nikaragui. I przede wszystkim w sprawie odważnego Kościoła, który na pewno nie chce stać się częścią reżimu.
Thank you so much, David, for this conversation on Nicaragua.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Ja również dziękuję.
okay, you're welcome.
To wszystko na dzisiaj, proszę Państwa. Ja zapraszam na kolejny odcinek Balansu Bieli. Przypominam, że wszystkie nasze programy można także obejrzeć w internecie. Do zobaczenia.